Cześć, witajcie. Zgodnie z obietnicą wracamy do Was po raz kolejny. Dzisiaj z live'em, tym razem o gazecie. O gazecie, którą zapowiadamy już od dobrych kilku tygodni. Regularnie wracamy do Was z tą informacją, że nowa gazeta już wkrótce. Odrobinę nam się przesuwa ten okres publikacji. Dzisiaj Kuba Cyran wrzucił informację, podaj może na chwileczkę to. O, dzisiaj Kuba Cyran wrzucił informację nie do końca zgodną z prawdą. Otóż stwierdził, że ma pierwszy w Polsce numer sprawnego marketingu gotowy w ręce. Natomiast on zrobił zdjęcie naszej takiej plakietki, która jest oczywiście, no niestety, w ten sposób właśnie, właśnie wygląda. Jest to tylko przykładowa okładka pierwszego wydania gazety, natomiast prawdopodobnie to pierwsze wydanie właśnie będzie właśnie w takim formacie, pewnie podobnej grubości. No więc paradoksalnie jest to dosyć bliskie oryginałowi, który faktycznie w ciągu najbliższych dni będzie do Was trafiał. To, co możemy dzisiaj powiedzieć, ponieważ po tej wrzutce właśnie Kuby mieliśmy no, ogień w social mediach, ponieważ się okazało, że wielu z Was czeka z utęsknieniem na tą gazetę. No i ta, ta, ta wrzutka rozsierdziła wręcz część z Was w zasadzie, ojejku, jak już jest gazeta, ja jeszcze nie mam, a dlaczego Kuba Cyran ma? Więc uspokajam spokojnie, Kuba owszem widział jakiś tam wgląd miał w te artykuły, które są w gazecie i to samo właśnie dzisiaj w trakcie tego live'a zrobimy. W sensie pokażemy Wam to, co w tej gazecie się znajduje. Pokażemy Wam zajawki tych, tych artykułów, opowiemy sobie troszkę o tym właśnie, co jest treścią tej gazety, pierwszego tego wydania sprawnego marketingu. Zanim jednak zaczniemy mówić o samych merytoryce, o tym, co jest w środku gazety, ponieważ ta gazeta już zamknięta, czekamy właśnie już w tej chwili na druk. Pierwsze numery powinny do Was trafiać około dwudziestego maja. To najważniejsza informacja, na którą pewnie wielu z Was po prostu czeka. Natomiast z ważnych innych rzeczy, które być może gdzieś tam w natłoku informacji dnia codziennego Wam umknęła, a która jest bardzo ważna w kontekście właśnie tej nowej inicjatywy, jaką w obrębie sprawnego marketingu przeprowadzamy. Mianowicie gazeta jest zgrywalizowana. Jest to jedyna gazeta, która na polskim rynku jest zgrywalizowana. Autorzy tekstów mają budżet łączny na, na, na wynagrodzeń na autorów tekstów, to jest około dwadzieścia tysięcy złotych. Jest każdy autor ma podstawę gwarantowaną, minimalną kwotę, za którą ma gwarantowaną, że dostanie za napisanie artykułu. Jest to kwota i tak znacznie wyższa niż te takie dostępne stawki rynkowe. W związku z tym te teksty naprawdę są dopieszczane, dbane i do dzisiaj jeszcze też widzimy, że cały czas w tych głowach autorów głowy pracują i cały czas jeszcze o tych tekstach gdzieś tam myślą. Każdy czeka na, tą, na, na publikację tego numeru i są to także autorzy, którzy właśnie czekają na ten moment, kiedy wy te teksty zobaczycie i przeczytacie, zapoznacie się z nimi. Te dwadzieścia tysięcy dla autorów to oczywiście no, głównie to co, to, co ma też wyróżniać tą gazetę, że po prostu wy, my chcemy płacić i wynagradzać te wartościowe rzeczy, które e, autorzy tworzą, ten czas, który poświęcają właśnie na to, e, na tworzenie tych swoich tekstów, ale jednocześnie dajemy Wam w Wasze ręce, czytelników ręce, narzędzie do oceny tych tekstów, i, czyli grywalizacji, czyli do tego, żebyście mogli głosować na najlepsze teksty. Będzie uruchomiony specjalny adres U R L, pod którym będzie można wejść, zalogować się i zagłosować na najlepsze teksty. Co ważne, są to tylko i wyłącznie, głosować mogą tylko i wyłącznie osoby, które kupiły prenumeratę. Czyli tylko osoby, które kupiły prenumeratę na swojego danego maila, będą mogły się zalogować z tego maila do formularza głosowania i oddać swoje głosy i według tylko tych osób, które kupiły prenumeratę, będą rozdawane późniejsze wynagrodzenia. Co ważne jeszcze z treści, to to, że w gazecie jest tak naprawdę bardzo dużo newsów. To, to najważniejsze newsy, o których my mówimy w marketingowych podsumowaniach tygodnia, zebraliśmy je według pięciu czy też sześciu działów, czyli nowości w AdWords i P P C generalnie, nowości w S E O, nowości na Facebooku, to jest dosyć duża, duży dział i dosyć duża kolumna, nowości na LinkedInie, nowości na Snapchacie, Instagramie, Twitterze oraz oczywiście także na YouTubie, czyli te sześć czy siedem podstawowych kanałów społecznościowych, w zakresie których bardzo dużo się dzieje, bardzo szybko się zmieniają. My wybieramy te najważniejsze newsy, które w ostatnim kwartale miały miejsce i podsyłamy Wam dodatkowo właśnie w formie drukowanej, żeby Wam po prostu nie umknęły. To, co jednak ważne, skupiamy się tylko na newsach praktycznych, czyli nie na zapowiedziach zapowiedzi, że coś tam ewentualnie będzie wdrożone, tylko tutaj są już wydrukowane, naniesione tylko te najważniejsze rzeczy, które są faktycznie w obrębie Facebooka, AdWordsa, w zakresie S E O, po prostu działające, gotowe rozwiązania, które po prostu powinniście w swoich firmach wdrożyć lub przynajmniej być świadomi tego, że taka zmiana już miała miejsce, jest wdrożona, jest to po prostu praktyczna, ważna dla każdego marketera informacja i to jest ten ka- taki kawałek gazety, który jest oczywiście źródłem z jednej strony inspiracji, ale też oczywiście drobnych tudusów, które być może w działach marketingu musimy sobie wyznaczać jako rzeczy do załatwienia w obrębie naszych kanałów spo- społecznościowych, kampanii płatnych e, lub też działań z zakresu S E O i te rzeczy są właśnie w tej formie zagregowane w każdym numerze gazety, każdy kwartał po kolei będzie w ten sposób e, domykany i wydaje mi się, że to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ sam mam problem czasami, żeby te wszystkie newsy właściwie uchwycić, a przede wszystkim przekazać i wdrożyć, bo to jest klucz. Tu mam po prostu wydrukowane rzeczy, które warto wdrożyć w swoich, swoich firmach. To, co bardzo ważne, bo też się te pytania często pojawiają, czy numer będzie dostępny w offline'owej dystrybucji. Tak będzie, natomiast nie pierwszy numer. Pierwszy numer będziemy dystrybuowali tylko i wyłącznie za pośrednictwem internetu, czyli za pośrednictwem po prostu prenumeraty, którą można zakupić. Natomiast co ważne, ten numer, ta, ta gazeta w dystrybucji offline'owej będzie znacznie droższa niż w prenumeracie elektronicznej, online'owej. Czyli po prostu lepiej kupić online, bo ta gazeta myślę, że w druku będzie kosztowała około pięćdziesiąt złotych, czyli dwa razy więcej niż w tej chwili. Przypomnę, że w tej chwili to jest dziewięćdziesiąt siedem złotych za cztery numery, czyli za roczną prenumeratę. No to jest najlepsza przede wszystkim też cena na rynku. Nie ma drugiej gazety, która miałaby w takiej cenie taką jakość i taką merytorykę. I to są też te istotne rzeczy, czyli będzie dostępna w klasycznej dystrybucji gazeta, ale dopiero od drugiego numeru i będzie wielokrotnie droższa, po prostu przynajmniej dwukrotnie droższa niż w dystrybucji, jaką w tej chwili mamy w tej cenie dziewięćdziesiąt siedem złotych za cztery numery. W dystrybucji offline'owej to będzie około pięćdziesiąt złotych, więc no, moim zdaniem zdecydowanie lepiej jest po prostu kupować w tej chwili tą gazetę online, ponieważ ta cena też się będzie wkrótce, wkrótce zmieniać. Co ważne, mamy pewne spóźnienie, ponieważ gazeta miała być pod koniec kwietnia, mamy dziesiątego maja i już mówimy Wam, że ta gazeta będzie najwcześniej u Was około dwudziestego, dwudziestego maja. W związku z tym będzie pewien gratis w gazecie. Myślę, że bardzo fajna rzecz, która wiele osób usatysfakcjonuje. Naprawdę te drobne opóźnienie kilkunastodniowe czy też dwudziestodniowe, myślę, że nam wybaczycie. Pierwszy numer, wiadomo, pierwsze koty za płoty, najtrudniej jest pójść z pierwszym numerem, kolejny już będzie na pewno na czas. Natomiast najważniejsze jest to, że dostaniecie rekompensatę.
I ja mimo wszystko, że dzisiaj robimy live'a poświęconego tylko i wyłącznie gazecie, to ja tak jeszcze nie zdradzę Wam wszystkich elementów, które w tej gazecie będą uwzględnione. Zostawię Wam tą niespodziankę po prostu, żebyście mogli rozpakować tą gazetę, dotknąć jej i zobaczyć, co jest w środku, a w środku będą przede wszystkim innowacyjne rzeczy, przede wszystkim rzeczy, które będą na poziomie merytorycznym spełniały swoje Wasze oczekiwania i myślę, że to będzie naprawdę fajna rzecz, którą będziecie się cieszyli, która będzie czytana nie tylko przez Was, ale też przez Waszych znajomych z pracy, z firmy, czy też po prostu do gazeta, do której będziecie po prostu wracali. To, co ważne, dokładnie gazeta jest w tej cenie dziewięćdziesiąt siedem złotych, to, są, to jest ta cena do, no, do najbliższych jeszcze, do dnia wydania na pewno będzie to dziewięćdziesiąt siedem złotych, natomiast prawdopodobnie właśnie w dniu premiery gazety ta cena wzrośnie. W związku z tym no po prostu myślę, że to jest tak niewielka też, powiedzmy sobie szczerze, kwota jak na tego typu publikacje, biorąc jeszcze pod uwagę, ile my angażujemy środków, sił i, i jak duże są wynagrodzenia dla autorów, to my naprawdę na tym pierwszym numerze jesteśmy stratni i to mówię z góry i wprost. Więc to jest naprawdę coś, co robimy przede wszystkim dla społeczności marketingowej. Ten, ten moment komercjalizacji tej gazety jest bardzo odległy i myślę, że jeszcze spokojnie z rok to zajmie, zanim ta gazeta w jakimś sensie zacznie się na, na siebie sama chociaż zarabiać. Natomiast, no właśnie, w pierwszym numerze będzie siedemdziesiąt stron. To też jest ważna, ważna rzecz. Będzie też dedykowana aplikacja do tej gazety, więc będzie też jakaś forma możliwości dla, dla tych, którzy wybrali sobie tą wersję elektroniczną, konsumowania tego kontentu w formie, formie elektronicznej. Będzie to aplikacja, ale będzie tam zamknięty dostęp, więc oczywiście tylko ci, którzy zakupili, będą mogli mieć tam jakiś, jakiś dostęp. Cena, cena wzrasta właśnie o kilkadziesiąt złotych co najmniej wzrośnie w dniu premiery, czyli za około tydzień czasu ta cena po prostu wzrośnie, więc jeszcze raz Was zapraszam do tego, żeby sobie dosyć szybko wejść na stronę magazyn kropka marketing i zakupić tą prenumeratę. To, co w tej chwili zrobimy, to powiemy sobie o tym, co jest w treści te, te, tego pierwszego numeru. Przeczytam Wam przede wszystkim, przybliżę nagłówki tekstów, które, e, które tutaj mamy przygotowane, które w pierwszym numerze właśnie się znalazły. Otóż tak, pierwszy artykuł to artykuł numeru. Artykuł numeru yy, przygotowany na podstawie yy, konferencji I Love Marketing, czyli dwadzieścia porad zwycięzców I Love M K T. Yy, mam nadzieję, że widzicie w tej chwili na ekranie właśnie już ten, ten, tą pierwszą stronę tak naprawdę wprowadzającą do tego artykułu. Ten artykuł składa się z, no, z kilku stron. Tych porad jest, jak wspomnieliśmy, dwadzieścia. Yy, w związku z tym, no właśnie, to jest to, co, to, co przede wszystkim jest tematem numeru, to jest kwintesencja I Love Marketing. Najciekawsze naszym zdaniem porady w ten sposób zostały przez nas zagregowane i sprowadzone do poziomu artykułu. Kolejny artykuł Po, po poradach zwycięzców I Love M K T to artykuł Pawła Tkaczyka. Nie walcz ceną, o wygrywaniu, o wygrywaniu wojny cenowej poprzez unikanie walki i kilka y, takich, y, myślę, że fajnych porad z tego punktu widzenia, że pozwalających nam spojrzeć na to, co robimy w, z reguły w naszych biznesach z takiego pewnej perspektywy, z pewnej oddali, spojrzeć na to z trochę y, nie poprzez ten pryzmat tylko i wyłącznie rywalizowania ceną y, ze swoją konkurencją, ale też rywalizowania poprzez podnoszenie po prostu wartości swoich, swoich produktów i wartości postrzeganej również. Kolejny temat to jest doktor Monika Górska. Jeśli storytelling jest odpowiedzią, co jest pytaniem? Czyli o trzech opowieściach, które pomogą zwiększyć Ci sprzedaż. Dosyć rozbudowany artykuł Moniki Górskiej, pokazujący i też przybliżający przede wszystkim no właśnie zagadnienia storytellingu, pokazujący pierwsze trzy podstawowe typy opowieści, jakie w naszych firmach powinniśmy mieć stworzone, opracowane i być może w pewnym momencie również i sfilmowane. Natomiast to jest dopiero ten następny krok. W pierwszym kroku przede wszystkim należy mieć świadomość tego, jakie typy opowieści w ogóle są dostępne i taki must have podstawą, jakie, jakim właśnie w zakresie storytellingu powinniśmy się posługiwać, aby o naszej firmie było mówione. Co ciekawe, tutaj Monika też dołączyła pewien bonus w postaci poradnika darmowego P D F-a, który można też sobie pobrać z poziomu, z poziomu gazety. Ona o tym też mówi, pokazuje to w artykule, adres U R L, z którego można pobrać sobie właśnie ten darmowy poradnik przygotowany specjalnie dla czytelników magazynu Sprawny Marketing. Kolejny artykuł to Jakub Cyran. osiem kroków pozyskiwania klienta. osiem kroków pozyskania klienta dokładnie. Też pewnie widzicie top tego artykułu, tą pierwszą stronę wprowadzającą i otwierającą. W kolejnych stronach, tu są jeszcze trzy, cztery strony aż tego artykułu, do, łącznie tu jest osiem porad, tak, czyli dokładnie osiem kroków. No tutaj Kuba oczywiście jest praktykiem sprzedaży, na tym się zdaje, zna po prostu najlepiej. I to jest ten obszar z zakresu, którego on też stara się pokazywać z jednej strony konkretne narzędzia, jak i również metody podejścia na budowanie, rozbudowanie swojego działu sprzedaży i sprzedawanie po prostu więcej, lepiej i bardziej efektywnie. Kolejny tekst Michała Sadowskiego, tworzenie biznesu od zera do tysiąca klientów, dziesięć marketingowych porad. No i znowu dziesięć konkretów, które Michał Sadowski wykorzystał, aby podnieść rentowność swojego biznesu, jakim jest Brand dwadzieścia cztery. No, bardzo fajny artykuł, bo też po prostu przede wszystkim konkretny, pokazujący konkretne rozwiązania, konkretne narzędzia i konkretne wskazówki na to, jak w ich przypadku, w przypadku Brand dwadzieścia cztery, oni tą stopniowo tę konwersję podwyższali. Kolejna rzecz, Basi Czerniewicz. Genialny artykuł, naprawdę genialny artykuł. Mówiłem o tym już na wstępie, że podsumowujemy te działy między innymi w zakresie P P C, AdWords, rzeczy, które się zmieniają i to jest na wstępie gazety. Natomiast ten wstęp to jest taki właśnie na początku tylko najważniejsze kilka zmian, podczas gdy to, co zrobiła Basia, to jest przeanalizowała ostatnie kilka miesięcy w zakresie AdWords i Wynotowała najważniejszych dwanaście zmian w ostatnich, w ostatnich, w ostatnim roku, jakie miały miejsce w obrębie AdWordsa, i to jest znowu taki artykuł, lista to-dosów, rozbudowany, naprawdę to jest chyba najdłuższy artykuł, jaki jest, jest w, w pierwszym wydaniu magazynu Sprawny Marketing, ale jest to kilka konkretnych bardzo rzeczy, które każdy marketer powinien spojrzeć na, na swoje kampanie w oparciu o te kilka elementów, na które zwróciła Basia w tym artykule. Ja sam z tego artykułu kilka ciekawych rzeczy wynotowałem i szybko walczyłem, żeby je wdrożyć w naszych kampaniach, więc też myślę, że dla siebie znajdziecie kilka ciekawych wskazówek. Kolejny tekst, analityka internetowa dla marketerów, czyli jedenaście najważniejszych trendów. Tekst Szymona Słowika. Jest to też tekst bardzo praktyczny, bardzo odnoszący się przede wszystkim do właśnie tego, jak patrzeć na, na, na analitykę, jakie najczęściej popełniamy błędy w kontekście właśnie analityki internetowej. No i pokazujący też kilka konkretnych narzędzi, które Szymon Słowik w tym kontekście poleca. Kolejny tekst Kasi Granow-Szkoda, lejek sprzedażowy na Facebooku, trzy poziomy komunikacji. Coś, co uważam, że jest dla większości firm, większości marketerów zupełnie nie ma prawdopodobnie świadomości tego, jak można tworzyć ten lejek sprzedażowy na samym zaledwie tylko i Facebooku, w obrębie tylko tej jednej platformy. Jak można te leady i tę sprzedaż generować za pośrednictwem właśnie Facebooka i pokazane krok po kroku procesy, jakie tu Kasia sugeruje, aby te rzeczy właśnie były możliwe w zakresie kampanii nie tylko płatnych, ale też i organicznych na Facebooku. Dagmara Pakulska w, w, w pierwszym wydaniu magazynu Sprawny Marketing odnosi się oczywiście do Twittera, czyli do rzeczy, na które się najlepiej zna. Można powiedzieć, że Dagmara Pakulska ma przydomek królowej polskiego Twittera i faktycznie jest tam bardzo aktywna i też na tym Twitterze się bardzo dobrze zna. Odkryj niezwykły potencjał drzemiący w Twitterze. Tak się nazywa tytuł pierwszego artykułu i tu znowu jest to bardzo praktyczne, bo od punktów wynotowane osiem konkretnych rzeczy, których być może nie widzieliście o, o Twitterze, a które bezpośrednio mogą wpłynąć na skuteczność działań prowadzonych na, w obrębie tego medium społecznościowego. Kolejny tekst Macieja Wróblewskiego, czyli naszego specjalisty od YouTube'a, jedynego certyfikowanego też i trenera z tego zakresu. Hero, tak się nazywa, poznaj najpopularniejszą strategię marketingową na YouTube. Czyli Hero to jest właśnie skrót myślowy e, dotyczący e, strategii marketingowych na YouTube i Maciej ją e, tutaj szczegółowo rozbija na części pierwsze. E, To, co ciekawe, no, że jest to znowu konkret poparty konkretnym case study. To jest faktycznie e, nawet kilkoma case'ami podparte, pokazujące, tłumaczące niejako, jak należy na tego YouTube'a patrzeć. Jest bowiem pewien taki mit na polskim rynku, mam wrażenie, że dominuje cały czas, że ten YouTube nie sprzedaje, tak? Albo że nie przekierowuje tych użytkowników do naszej strony W W W, albo że po prostu no, jest to tylko i wyłącznie efekt brandingowy na YouTubie. Ja się z tym nie zgadzam i to też fajnie wynika z artykułu Macieja Wróblewskiego, że jeśli dobrze przemyślimy koncept naszej strategii, na, na YouTubie i sposób obecności na YouTubie, to jesteśmy w stanie tam generować bardzo dobre zwroty z inwestycji. Kolejny tekst, trzymamy się wątku wideo, tym razem Artur Kurasiński, wideo pożera świat, tak się nazywa ten jego artykuł. No i tutaj oczywiście troszeczkę, troszeczkę szerzej wychodzimy z tym tematem, ale Artur pokazuje nam tu przede wszystkim, no, że nie ma odwrotu od wideo, pokazuje, jak marki, firmy powinny się powoli orientować w coraz większym stopniu na content wideo i nie tylko w rozumieniu klasycznego contentu w formie treści, które wrzucamy gdzieś tam, właśnie w tym formacie wideo, czy też live'ów, ale też i rozszerzonej rzeczywistości i tego, jak ewentualnie te rzeczy związane z kanałami społecznościowymi typu Snapchat, Instagram Stories, Facebook Stories i inne, jak to będzie wpływało na marketing w najbliższym czasie. Kolejny tekst Dominika Warteckiego o P R-ze, a dokładniej P R-owcu czas na zmiany. Dominik Wartecki to jest osoba, która z branżą P R-u jest związana od ponad dziesięciu lat i to widać w tym tekście. Widać, że to jest człowiek, który z jednej strony ma do czynienia z takim klasycznym P R-em i to przez wiele lat robi, robili. Tak w tym tekście łączy to dodatkowo z wątkami digitalowymi, cyfrowymi, marketingiem cyfrowym i pokazuje, jak ten nowoczesny P R po prostu działa lub jak powinien działać, bo cały czas często te techniki, o których on pisze, są jeszcze nieużywane. On tu wprowadza sporo nowych pojęć. Niektóre można powiedzieć, że wręcz Dominik stworzył, bo są to bardzo niestandardowe jak na P R pojęcia i wydaje mi się, że wiele firm z tej branży cały czas zupełnie nie operuje jeszcze w takich zagadnieniach i w takich nazwach, takich pojęciach, jak właśnie Dominik Wartecki przedstawił w tym artykule. Bardzo fajne, nowoczesne podejście do P R-u, pokazujące, jak to robić w obecnym, obecnym czasie. Kolejny artykuł to tym razem felieton. Felieton naszego ojca, założyciela sprawnego marketingu, mojego wspólnika Tomka Frątczaka. Tomek, bardzo fajny tekst. Powiem zupełnie szczerze, że byłem zaskoczony, że w sumie po dłuższej nieobecności, bo Tomek od dawna nie pisał nic za sprawny marketing, tak przy okazji wydania pierwszego numeru sprawnego marketingu zdecydował się napisać tekst i z tego co nawet wiem, zobowiązał się, że w każdym magazynie będzie jeden jego felieton. I felieton oczywiście ma to do siebie, że troszeczkę się oddala, tak to właśnie pozwala nam spojrzeć na tą naszą branżę z takiego helicopter view, w sensie no, no z innej perspektywy po prostu. I to dokładnie jest w tym artykule. Artykuł e, oczywiście w pewnym sensie odwołuje się do prezentacji Tomka z I Love Marketing. E, mówi tu między innymi o tych czterech jeźdźcach apokalipsy, czyli Google, Facebook, Apple i, i Amazon. Natomiast e, pokazuje nam Tomek bardzo fajną perspektywę tego, w jaki sposób e, się zmienia internet i jak internet zmienia naszą gospodarkę i w jaki wpływ ma na naszą gospodarkę. I myślę, że naprawdę fajny punkt widzenia. Fajny punkt widzenia tutaj Tomek przedstawił, który mnie też troszeczkę zaskoczył i oby więcej takich tekstów w Tomku Frontczaku. Da, bardzo dobrze to po prostu wyszło. Kolejny tekst, ostatni tekst w, w tej gazecie to tekst Gary'ego Vaynerchuka, Klucz do działań małych biznesów w social media w dwa tysiące siedemnastym roku. I tutaj Gary pokazuje, jak przeprowadzić te swoje działania w social mediach, mimo skąpych, małych często budżetów, jak je robić w sposób rozsądny, jak to po prostu prawidłowo prowadzić, aby, no, aby wyciągnąć maksimum z tego, co mamy do dyspozycji. Jest to relatywnie krótki tekst na półtora strony, natomiast myślę, że będzie też oczywiście mocno wartościowy, bo jeśli coś wybraliśmy do naszego magazynu, to zasadniczo no, był taki pomysł, żeby to było po prostu bardzo wartościowe. Ok, to byłoby na tyle z tekstów. Jeszcze warto też dodać, że na koniec mamy taki dział poświęcony narzędziom marketera, czyli kilka bardzo konkretnych narzędzi, które w naszej opinii są warte uwagi marketerów. Narzędzia, które sami testowaliśmy lub narzędzia, które po prostu Wam szczerze polecamy. Na koniec jest też dział, w którym polecamy książki. Kilka książek, najciekawszych pozycji na rynku, które się ukazały. No i również warto się wybrać, czyli eventy marketingowe i około marketingowe, które się odbywają w tej chwili w naszym kraju. I te eventy również są tu wymienione ze wskazaniem konkretnej daty i, i nazwy, nazwy wydarzenia. To byłoby na tyle tej analizy, tego omówienia pierwszego numeru magazyn Sprawny Marketing. Jak wiecie, jak już mówiłem, Jeszcze, jeszcze nie mamy pierwszego drukowanego magazynu Sprawnego Marketingu, w związku z tym cały czas się posługujemy takim kartonowym e, z wizualizacją tego, tego, tej okładki. E, Zrobimy sobie jeszcze jednego live'a, jak tylko dotrze do nas pierwsze, pierwsze wydrukowane magazyn Sprawnego Marketingu. E, Wówczas pokażę Wam namacalnie jeszcze dokładnie, jak ten magazyn wygląda. No, naprawdę wkładamy w to całe serce swoje w tej chwili, żeby ten magazyn był jak najwyższej jakości i myślę, że to będzie widać i będzie też przez Was zauważone, dostrzeżone i docenione w Waszych reakcjach i przede wszystkim no, w, w treści merytorycznej, która znajduje się w środku tej gazety. To byłoby tyle. Jeszcze raz dziękuję Wam za uwagę. Mogę jeszcze rzucić okiem na pytanie, jeśli się takowe pojawiły. Nie mam sygnałów tutaj z reżyserki, że coś jest sensownego, jakieś pytanie, które byłoby bardzo istotne, ale szybko odświeżę sobie to na komputerze. Jeśli coś takiego jest, to będziemy... Dajcie mi chwilę. Dajcie mi chwilę, zaraz będzie wszystko jasne. Jeśli mamy coś do... Mm. Okej. Nie widzę żadnych pytań. Jeśli się takowe pojawią, to oczywiście pod live'em będziemy na nie odpowiadali. Mam nadzieję, że tym live'em też udało nam się rozwiać pewne wątpliwości, które i obawy, które w waszych, waszych sercach mogły być zasiane, z uwagi na to, że no lekko się ta premiera pierwszej, pierwszego numeru przesuwa. Natomiast no cóż, tak jak mówiłem, wkładamy w to całe serce, e, inaczej być nie może. Staramy się, żeby ten pierwszy numer też był innowacyjny, żeby przesuwał to, to co dotychczas na rynku miało, miało miejsce, co się działo na rynku właśnie drukowanych gazet w Polsce i żeby to była właśnie kolejny krok do przodu i to jest nasz główny cel i między innymi też z tego wynikają te drobne, drobne opóźnienia, ale mam nadzieję, że to nam wybaczycie. Kolejny numer będzie na pewno na czas, a tak jak już wspomniałem, w pierwszym numerze będzie coś bardzo wartościowego, gratis, tylko i wyłącznie dla prenumeratorów.
Gazetę Sprawnego Marketingu. Jeszcze raz Wam, wam dziękuję i pozdrawiam Was tym sercem. Do zobaczenia.